Ile musieliście zapłacić za przeprowadzenie kuchennych rewolucji? Po zrecenzowaniu pizzy z jajkiem Magdy Gessler w poprzednim filmie, wybrałem się teraz ponownie do Sosnowca, aby zapytać samej właścicielki pizzerii, jak to naprawdę było z tymi kuchennymi rewolucjami. Kto komu ile zapłacił, gdzie kupują pesto i dlaczego w Sosnowcu noszą pieski w torbach. Jesteśmy na terenie pizzerii Cibo Pazzesco po kuchennych rewolucjach, to już chyba 4 lata.
Tak.
I poznałem tutaj niezwykle miłą i sympatyczną panią, która zajmuje się, mam wrażenie, wszystkim jednocześnie. Z kim mamy przyjemność?
Agnieszka Kalaga.
Miło mi bardzo. To na początek to, co tak najbardziej interesuje ludzi, to ile musieliście zapłacić za przeprowadzenie kuchennych rewolucji?
Nic.
No właśnie, jak to było po tych rewolucjach? Czy to wam pomogło?
Na pewno nam to pomogło. Ludzie, wiadomo, mają taką mentalność ciekawości nawet. Jak to było? Gdzie była pani Magda? Przyjechać, zobaczyć, siąść na jej stołku, gdzie ona siedziała. Nawet do takich sytuacji dochodziło. Ale później ci klienci jednak wracali, bo im posmakowało. No i cały czas wracają. No. Także jest dużo nowych takich przyjezdnych klientów, którzy, tak jak mówię, popróbowali, spasowało im to i cały czas wracają. No.
A co się u was najczęściej sprzedaje? Czy te pozycje wypracowane przez Magdę są najbardziej popularne?
Są popularne. Wiadomo, no każdy ma inny gust, tak? Jeden nie lubi tego, drugi nie lubi tego, ale te rzeczy się rzeczywiście sprzedają. Cały czas je mamy w swoim menu, bo to są trzy rzeczy: ta bułeczka, rosołek z kluseczkami z parmezanu i pizza, która się nazywa tak jak my, Cibo Pazzesco, czyli szalone jedzenie, szalona pizza, dużo składników.
Ja ją jadłem, nagrałem osobną recenzję pozytywną, tak więc pani <laughs> sobie obejrzy. Jeszcze tego nie opublikowałem, jak rozmawiamy. Ale co to za bułeczka właśnie, bo to jest dosyć takie ciekawe. Łączy się to chyba w jakiś sposób z włoskim deserem, który jest na słodko serwowany we Włoszech z lodami, ale to jest bułeczka na słono.
Maślana, słodka. Nie, bułeczka jest słodka.
Ale cały wkład.
Cały wkład jest słony. Znaczy słony, w sensie, no szyneczka jest słona, tak? Bo to jest szynka prosciutto crudo dojrzewająca.
Okej.
I do tego jest sos z pesto, majonezowy. Sami go robimy. Majonez też jest do tego robiony.
Przez nas, no to nie jest jakiś kupny, zresztą my wszystko robimy sami, wszystkie sosy, wszystko, oliwy, wszystko robimy sami. Nie kupujemy żadnych gotowych.
Właśnie, ale jako że jesteście restauracją zahaczającą o włoskie klimaty mocno, to skąd bierzecie te kluczowe wędliny, szynki włoskie?
Wszystko w hurtowni z Krakowa. Oni sprowadzają wszystkie oryginalne rzeczy z Włoch. My praktycznie wszystkie produkty mamy włoskie, kończąc nawet na kartonach. Jedyną rzeczą, którą, no wiadomo, nie da się tego sprowadzić z Włoch, to są wszystkie jakieś warzywa, świeże takie rzeczy, masło, śmietany, no takie rzeczy, no ciężko jest to sprowadzać. Tak.
Polskie też są dobre.
Polskie też są dobre, ale wszystkie wędliny, te kluczowe produkty, których używamy, wszystko jest z Włoch.
Żarłok TV.
Czy kiedy oglądaliście ten odcinek Kuchennych Rewolucji, to mieliście wrażenie, że jest dużo napompowane, dużo jest wyreżyserowane, jest jakby zrobione sztuczne napięcie, czy rzeczywiście jakby to, co oglądamy, jest w 100% prawdziwe?
No nie do końca. To znaczy tak, może nie, że jakieś reżyserowane, że każą mówić, znaczy, że oni, producenci mówią, co mamy mówić w tym momencie. Nie, nie, to nie. Każdy po prostu wypowiada się tak, jak uważa. Takie, jakby to powiedzieć, no, gdzieś takie czasami wycięte z kontekstu, jak czasami potrafią prasa czy ktoś wytnie z kontekstu coś, wstawi i już z tego się robi afera, tak?
Czyli kwestia montażu, muzyki.
Tak, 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 ale tak raczej wszystko, no, nic nie było takie podstawiane, tak jak mówię, no, że ktoś tam powiedział, nie, bo musisz teraz zrobić to, czy powiedzieć to. Nie, nie, to wypowiedzi wszystko, tylko tak jak mówię, no kwestia montażu, no wiadomo.
A jak po tych rewolucjach? Bo jesteście, nazwałbym to pizzerią, restauracją taką osiedlową. Czy przyjęcie tutaj jakby sąsiadów było po tym wydarzeniu rewolucji większe niż do tej pory, niż wcześniej?
To znaczy tak, dużo ludzi nawet nie wiedziało, mieszkając tutaj, no nie interesowali się może, nie wiem, no nie każdy pizzę je, tak, nie każdy się tym interesuje gdzieś. No w momencie, kiedy rozeszła się fama, że pani Magda jest tu na osiedlu, więc no zrobiło się głośno, tak. To zainteresowanie no, na pewno było troszeczkę większe. Tak jak mówię, dużo osób jednak takich przyjezdnych, z sąsiadujących miejscowości.
Ale macie stałych klientów jakby właśnie...
Tutaj z osiedla raczej tak, tak.
No ja bym tutaj jadł często, gdybym tutaj mieszkał. Ogólnie jest, że tak powiem, są takie czasy, że jest ciężko. Kiedy to nagrywamy w 2021 roku, nie tylko ze względu na konkurencję, ale ze względu na wirusa. I proszę powiedzieć, jak to wpłynęło na obroty i na sytuację całą.
No sytuacja jest no, ciężka, z tego względu, że wiadomo, na wynos każdy tylko przyjdzie, zamówi, czy zadzwoni, czy dowieziemy mu.
Kupi tą pizzę, tak? Kupi pizzę, jedną, drugą, czy sałatkę, czy jakiś makaron, ale pozostałe rzeczy niestety już stoją, tak? Napoje jakieś. Tymi rzeczami no też się robiło obrót, tak? Każdy przyszedł na pizzę, nie wiem, wypił sobie to piwo, czy napił się soku. No niestety te obroty dużo spadły, no.
Rozumiem.
Jednak ludzie też, nie każdy chyba tak, powiem panu tak, na samym początku tej pandemii wydaje mi się, że było nawet trochę jeszcze gorzej, bo jednak polska mentalność jest taka, że nie za bardzo tak na dowóz, czy odebrać, no to nie, nie, nie. Teraz sądzę, że już chyba większość społeczeństwa się bardziej przekonała, że no nie wrócą na razie te knajpy do normalności i już coraz więcej jednak tych osób zamawia to jedzenie na przywóz czy na odbiór osobisty. I no raczej są to nasi stali też klienci, no z naszymi klientami to żyjemy jak wielka rodzina po prostu. <laughs> Czasami klienci przychodzą, chcą sobie też chwilę, zanim tam przygotujemy mu, czy tam zostanie skasowany tą pizzę, porozmawiać, co tam słychać. Czasami dzwonią, bo niektórzy z naszych klientów też na przykład się rozchorowali, więc dzwonili i pytali, czy dowieziemy im chociaż na wycieraczkę położyć. Nie zostawialiśmy ich.
Najlepsza pizza na COVID pomaga najlepiej, tak.
Nie zostawialiśmy. Tak, jeden klient powiedział, że no on 2 tygodnie nie wytrzyma bez pizzy. I czym mu dowieziemy? Mówimy, że tak, nie ma sprawy. Także no, zawoziliśmy, zostawialiśmy na wycieraczce, kierowca odchodził i czekał tylko po prostu, żeby klient sobie odebrał. Jak usłyszał, że drzwi się otwierały, no to po prostu odchodził. Także nie zostawialiśmy chorych klientów naszych w potrzebie.
A czy prowadząc restaurację w Sosnowcu, w miejscu, powiedzmy, gdzie gastronomia rozwija się wolniej, powiedzmy, niż do Krakowa, do Warszawy, do większych miast, czy musicie iść na jakieś kompromisy ze względu na, powiedzmy, to, co chcielibyście serwować? Czy na przykład macie w głowie jakiś projekt na jakieś danie, ale wiecie, że to jeszcze nie jest ten czas, że trzeba poczekać? No przede wszystkim, nie wiem, czy przeczekać pandemię, czy po prostu jeszcze jakoś powolutku pokazywać nowe rzeczy gościom.
Staraliśmy się wprowadzać takie no droższe rzeczy, nie wiem, no mieliśmy przez jakiś czas carpaccio, tak? No niestety to nie jest tania rzecz. Nie, chyba jednak rzeczywiście nie to miejsce. Wiadomo, Kraków czy centrum Katowic, no, tam jest ten ruch tego klienta różny, tak? Ten klient jest różny. Może bardziej takie rzeczy tam.
Jest i zagraniczny klient, turysta, a i też są ludzie, którzy, że tak powiem, codziennie chodzą po knajpach i próbują za każdym razem czegoś nowego.
Tak, i czegoś innego, tak.
Więc właśnie
U nas ciężko, ciężko z takimi rzeczami.
Staramy się wprowadzać rzeczy na przykład z pizzami. Jakieś nowe, czy na przykład, no my mamy różne pizze, tak? Mamy na musie z dyni, mamy na musie ze szparagów. Nie wszędzie się to zje. I czasami klienci, ale ja nie wiem. Więc mówimy, zachęcamy klienta, niech pan sobie weźmie pół. Pół takiej pizzy, pół takiej. No i to się sprawdza. I jak popróbują, to jednak, no rzeczywiście.
No właśnie, bo ja też rozumiem, że jest to czysto biznesowo, musi się sprawdzać. Po prostu musicie mieć za co zapłacić za te produkty, za sprowadzenie tego i również pieniądze dla pracowników. Dlatego jeżeli serwowalibyście, nie wiem, samo carpaccio albo coś, co zupełnie nie jest smakiem tych tutaj okolicznych mieszkańców, no to ta restauracja by już w ogóle nie funkcjonowała. A proszę powiedzieć, czy po rewolucjach macie Państwo jakiś kontakt z panią Magdą Gessler i czy ona, no nie wiem, robi jakieś niezapowiedziane kontrole, czy...
Nie. Czasami jak tutaj gdzieś w okolicy ta ekipa, która kręciła, są, to czasami wpadają do nas na jedzenie, dzwonią sobie wcześniej, zamawiają, no bo ich jest sporo, więc wcześniej tam mają nasze menu, więc mówią to, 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 żeby tam na tą godzinkę, bo na przykład mają 2 godziny przerwy na jakiś posiłek, no to wpadają do nas. Jak było otwarte, tak, no bo teraz, no to wiadomo, te programy też nie są chyba tak kręcone jak kiedyś przez tą pandemię, ale jak była normalnie restauracja otwarta i można było sobie zjeść w środku, to jak najbardziej przyjeżdżali i jedli.
Ale to jak pani udaje się utrzymać, że tak powiem, dobrą taką sylwetkę, prowadząc <laughs> knajpę z dobrą pizzą?
Przemiana materii. <laughs>
Dobra przemiana materii, tak genetycznie pani to.
Tak, genetycznie.
No to w takim razie dobry bajer nigdy nie zaszkodzi, tym bardziej na ocieplenie atmosfery, bo kiedy nagrywaliśmy, to w Sosnowcu zerwała się niezła śnieżyca w kwietniu. Aż chciałoby się spróbować tej bułeczki skomponowanej wspólnie z Magdą Gessler. Śniadaniowe bardziej danie.
To jest taka przystawka, bo to nie jest bułeczka na... Bo czasami klienci mówią, ten hamburger.
Mhm.
Nie, to nie jest hamburger, bo hamburgery są na ciepło, a to jest przystawka. To można zjeść i na ciepło, i na zimno. Ciepłe to nie będzie gorące, dlatego że tak, bułeczka maślana jest tylko przypiekana delikatnie w piecu, a wszystkie inne produkty są zimne, tak?
Okej. Mhm.
I omlet jest przypiekany, żeby był ciepły, a inne wszystkie, czyli pomidor, szynka, pesto, no to są zimne składniki, tak?
Mhm, mhm.
Więc to nie będzie gorące danie, takie jak czasami klientom się wydaje właśnie, że hamburger i to musi być gorące. Nie, to jest przystawka.
Okej. A pesto tutaj z Biedronki czy z Lidla?
Nie, pesto jest robione przez nas.
Dokładnie. Ja to jadłem pizzę pani Magdy Gessler.
Zapraszam tutaj, szczególnie żeby wesprzeć dobre restauracje w tych czasach. Myślę, że ta pizza jest tutaj na Zagłębiu chyba jedną z najlepszych, jakie jadłem.
Dziękujemy.
I życzę Wam powodzenia. No i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tutaj wpadniemy i wejdziemy do środka. Pokażemy na przykład, jak pieczecie pizzę albo te bułeczki.
Nie ma problemu, zapraszam.
Tak więc czekamy na pandemię, znaczy czekamy na zakończenie pandemii.
Zakończenie
No i do zobaczenia w Cibo Pazzesco, czyli w szalonym.
jedzeniu.
Zapraszam.
Zapraszamy.
Dobrze, to ja dziękuję pani serdecznie. Panią Agnieszkę żegnamy. Do zobaczenia w lepszych czasach, jak może będzie, no nie będzie zimy w czasie wiosny.
Zapraszam serdecznie, do zobaczenia.
Cześć!
Żarłok TV.